Hej, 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 siemanko, siemanko, jestem Bartoszek i to kolejny odcinek na moim kanale z Lego Batman D C Super Heroes. Mam nadzieję, że film się spodoba. Tutaj zaczynam, to jest już czwarty odcinek, a tu zobaczyłem coś takiego i lecę do góry. Nie wiem, czy powinienem to robić, no właśnie. Tu trzeba piorunowego. A chyba Batman miał piorunowy. No dobra, tu w ogóle trzeba wszędzie piorunowy. Dobra. Ale stąd fajnie Gotham wygląda. Jeszcze taki żółty, no. Dobra. Zaczynamy misję, no. Co będę przedłużał?
Confirmation tonight that the inmates of Arkham Asylum are on the rampage once again.
Powiem tylko, że wczoraj wieczorem o dziewiętnastej był live dwa razy, ale O B S postanowił zrobić
And this reporter has to ask, is it really such a great idea to have supervillains together in one place? Hey,
Alt F cztery i
at least the mayor's plan to let them loose in some walled off area in the heart of the city got hold.
O B S wy, wy, wypadł po prostu, wylał się, wy, wy, wyłączył się, no i tak właśnie, dlatego nie ma live, nie było live'a, ale już
Now that never ended well.
Prisoners are accounted for, except Joker.
mam nadzieję, że to jest naprawione i dzisiaj spróbuję nagrać, no ale nie wiem.
He must have been the first one to break out. Smuggled in some kind of explosive.
No, I don't think so.
Wchodzą do windy. No i co, no i utknęli. Nie wiem, co to za miejsce w ogóle, to jest, znaczy to jest Arkham, tu jest cela chyba kogoś. Tu była chyba, chyba cela Kroko i mister Freeza. To grałem w ten, w Batman Arkham City czy coś takiego i było takie właśnie kolory. I... Wiem, że tu już szukam po szczegółach, no ale tak było w innej grze, to ja po prostu no to co było, to no. I pingwina chyba jeszcze. Ale nie, pingwina może nie. To jest taki podwodny kostium, on może być pod wodą. Ciekawe czemu.
Dobra, Batman. Nowy kostium, izolowany, niebieski, prąd, od, odblokowałem. Co ja prąd kradnę? Cześć, czy mnie słychać, czy nie jestem wyciszony? Nie jestem. Dobra, dobra, idę tym Robinem, bo... Ale że mu się chciało pod wodą pracować. Jeju, co ja zrobiłem? Przecież to się kręci. E no, prąd w wodzie? Halo. Jest kroko, widziałem. A co jak teraz dam? A, to dało mi pieniądze, ale ukradło tego. Ja tu zobaczyłem jej zestaw i jestem dumny z siebie. No i co, Kroko? Muszę dać prąd. A jak stąd przecież zabrałem, to coś się stało. No dobra. I tu dam prąd i... I... Kurczak! No dobra. Przez tego kurczaka w Batmanie trzy kroki jest duży. Ja z Robin pod wodą. Kurde, jak się... Kto wymyślił? Kto wymyślił Robina pod wodą? Był jakiś generator, o. Rozwaliłem tam kroko tam zjada tego. To ja mu po głowie spo... Dobra. Pieniądze, haha. Dobra. Dawaj mnie tu monety i idziemy dalej. Batman, jesteś przygotowany, a to chyba to się... No, nie ma przejścia.
Batman bez prądu to dobry Batman. Chyba pierwszy raz w tej grze jest taka przesuwa, taka dźwignia. Ja nie wiem, na to mówię dźwignia. Bo w poprzedniej grze było dużo. Tu chyba, no. Wykorzystaj armatkę B. O. Ale w tej grze właśnie jest to ciekawe, na przykład takie miejsca, tylko jak się gra na sto procent i po mieście się szuka, się szuka złotych klocków, to w niektórych miejscach jest takie najgorsze. O kurczę. Dobrze, że Robin może takie coś, bo to jest przyjemne. Tak rozwalać. Tutaj. Wow! Więcej monet. Tutaj trzeba Jokera, nie no. Ale on biega tak. Dobra, co to robi? To chyba to zamrozi, bo no. Ale przewrotkę Robin robi. Przewrotka. O! To było nielegalne. U, Robin ma tu nieskończoność wody jeszcze. Nie wiem, w tej grze takie są czasem wiadome monety tak w rogu. Tu, nie. O, widziałem to już. Wow! Hop. Kostium Robina? Czekajcie. A, to chyba był ten. Ten lodowy taki. Albo, albo tu magnes? Nie, bo tam do góry się szło. No dobra. Farmazony gadam.
I tu lodowy powinien być, tak. A lodowy w sumie był w poprzedniej misji, no dobra. Nie, bo dwóch, dwóch naraz odkryć by nie mogli. Ja tu... A w ogóle skąd on to ma? Od Freeza pewnie ukradł ten pistolecik. A wiem, że jak się strzela szybko, to jest... To się po prostu zamrozi, ale dobra. Nie będę już przedłużał. Powiedziałem, że nie będę przedłużał, a ja tego nie mogę. Ja to serio tak zamrożę, bo... O. Ty, to ślizgie. Myślałem, że to, że w tej grze nie ma takiego czegoś. A w ogóle... Chyba już nie ma misji, gdzie się użyje tego kostiumu. Coś mi się... O, no jest Freeze, no i... Kurde... A w grze to nie pamiętam, jak była ta cela jego, tak jakby. To się chyba do kanału wchodziło, czy gdzieś i... A. Stoi w miejscu. Ojoj. Czemu on puka? Nie no, oddaj! Puść! Aha. Czemu on puka ta... Nie wiem, proszę leć. Mordo, nie pukaj. Co to robi?
A w ogóle tu się ślizga, to fajne w tej grze, że się ślizgać to. Co ja robię? Wyłączam! Już wiem, czemu puka. Bo lód stracił. Ja no już mu robię tam. A tego mini zestawu się nie da jakoś zebrać? Zamroziłem raz i porządnie. Wiem, że raz tutaj gra mi się zbagowała i... O, klikałem jakoś i... Winda poszła. Już myślałem, że to się stało. Że kamera poszła i winda nie, ale... Strach na wróble! Co on tu robi? <laughs> Nejda rzucił. Molo. O, uspokój się, jeju. Ej, w tej misji są trzy kostiumy do Robina, co jest? I dwa, i dwa dla Batmana. Zapomniałem, że on może zrobić tak. O, widz, widzę u góry mini zestaw. A wiem, że niby da się tu za mapą, da się na modzie sprawdzić jakimś i za mapą tak jakby jest... Jak to się nazywa? No to jest za mapą, te takie mechanizmy. Szczerze, ciekawie, ciekawe. Ale powinno być takie coś, że można zobaczyć mapę albo fajna by była gra, jakby dookoła się, na przykład jesteś, jestem w tym miejscu i dookoła tak jakby coś trzeba robić, że na przykład no wiecie, bo na przykład teraz to jest praktycznie a, w dół. <laughs> Teraz to jest praktycznie patrzenie w jeden w jedną stronę przez całą grę.
I na przykład zawsze jak jest taki koniec mapy od tyłu, to jest spadek. Znaczy najczęściej. Znaczy na przykład na, w drugim odcinku to był ten. Pachołki były tam na koniec, no ale pierwszy raz chyba jest takie coś. I może ostatni. Batman. Jak, jak ja pamiętam, ile razy przeszedłem tą grę. Chyba z dwa razy. A w tej misji akurat jest przewidziana jedna rzecz. To zaraz. Ej, co jest? Tyle monet za darmo? Ale, ależ, ależ akcja, ależ akcja. Nie mam nikogo, kto by mógł zrobić takiego fikołka i rozwalić wszystko naraz tako. sto pięć monet, to jest super bohatero. To nie jest za dużo, no ale... Znaczy to nie jest za mało. A... Ej, no to się da? Czekaj, źle skoczyłem. Da się! A co mi potem? Czekaj, co jest? O, czekaj. Dobra, nie, nie, nie. Trafię? Co, co ja widzę? Co to jest? Zapomniałem, że w tej grze takie coś jest. Czy to jest chyba jak na sto procent się gra. Aha, i się wchodzi tam na dół, jest mini zestaw, no dobra. Czekajcie, film trwa a, osiemnaście minut. Myślałem, że będzie, nie wiem, że ta misja będzie dłuższa. Dopiero następna misja jest długa, ale nie wiem kiedy będzie. I dziękuję wam za sześć łapek w górę pod ostatnim odcinkiem. To jest no trochę, jak dla mnie, bardzo dużo, bo Moje filmy nie mają nawet czasem dwóch, trzech i kurde, no ten dalej tu. Nie polecam tu schodzić. I to jest ta przemyślana rzecz. Jesteś tym, tym makro lodowym, to może se to zamrozisz, zamrozić. Jesteś tym akrobatą, to se wskoczysz i tak to działa. Dobra. Dalej Batman, idziemy. Więcej się nie dało. Oj, oj. Ten kościotrup. A czemu to się nie zamknęło? O, zamknęło się, no dobra. Aha, bo tu są... No dobra, tu są rośliny, bo tu pewnie jest cela... Nie na Poison Ivy, nie, bo ona ma taką górę, tak jakby. A co jak to wybije? No to sensorem robi, czekaj. No, co jest? O kurczę, on się tego nie spodziewał. Naprawiłem schody mu. Teraz taka dramat. Biegnij, biegnij. Pikołek. Na kolanko, no on pewnie nie umie.
Sorry, but this area for riding inmates.
Oj, oj. Wstęp tylko dla zbuntowanych więźniów. O kurczę. O, co on rzuca? Fasolka. A to są te gazy jego, Jezus Maria, teraz. Zaraz będzie film dla nieprzystosowane. Ograniczenie wiekowe, bo...
I'm afraid I'll have to ask you.
A muszę coś zobaczyć, bo... Ja. Bo czasem się da tam do... Teraz jak ucieka, to się da do niego wejść. A to dlatego, że tak jakby oni to wyłączają, żeby on se prze... Tak jakby jest w plikach, że jak trzy serca mu zbijesz, to, to się wyłącza i można normalnie se przejść i... Strach ma wielkie oczy, no a czemu? A nie, bum. Teraz, no... O, jestem. Trzecia fasolka, ale ona się zmniejszyła. Ojeju. Ta miejsce serio jest jakaś dziwna. Dobra. Suplexa. Bum. Co jest? O kurde. Idę po prostej linii. Albo to mój pad jest, czekaj. Dobra, szybko, bo mi się już źle robi od tego. Ale kurde, dziwna iluzja, nie? Źle mi się robi od tego szybciej, szybciej. Przewietrzyć. Przewietrza się. Aż to mi się serio. Kurde, zapomniałem o tym. Znaczy za długo tu jestem, bo zawsze to przechodzę, przechodziłem kiedyś od razu, nie? A teraz to się wszystko trzęsie, wszystko nie potrafię chodzić. Teraz normalnie. Wow. I osta... O, mniejszy jest, jeszcze mniejszy. I ostatni, co się da. Bum. No nie da się batarangiem, no. A to jest chyba cela Jokera.
No rzeczywiście. To jest cela Jokera. Oni tu zostali złapani.
Back remote tie.
Batcomputer. Remote tie-in active.
Identify residual.
A, bo oni mieli na dach polecieć.
Radiation consistent with energy signature of U S Defense Department Project J S G eight one seven.
Windą i w dół spadli. To już rozum-, ro-, rozumiem.
Development at LexCorp.
Rozumiem, o co chodziło w tej misji.
We know who broke Joker out of prison.
Lex Luthor?
What would an upstanding presidential candidate like Lex Luthor want with the Joker?
I've heard that Lex Luthor may not be so upstanding.
You might want to tell somebody. Election day is tomorrow.
Sir, there's been a break-in at Ace Chemicals.
Wouldn't be surprised if that was Joker's first stop.
No i dobra, no już... Aha. Serio? Nieźle. Potężne, potężnie. Ich będziemy musieli szukać. Powiem, że w tej grze jest Sinestro, to jest w miarę spoko. Bo Sinestro zawsze nie zawiada. A twarz ma taką, że kontynuuj tryb fabularny, ale to już nie będzie kontynuowane w tym odcinku, bo to jest koniec odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę, zasubować kanał, będzie mi bardzo miło, jak zobaczę pięć sześć łapek w górę pod filmem. No i co, do zobaczenia, albo jak się skończy. O, to jest w wodzie!
I've taken the liberty of activating the Batcomputer remote terminal, sir.
To jest jeszcze jakiś samouczek, no ale dobra. A to co to? Aha. Do następnego, mam nadzieję, że film się spodobał, jak już chyba mówiłem. Cześć!